Nie daruję. Weź mnie puść, Sasza, co ty robisz? A jak myślisz, co robię? Ostrzegałam cię, jeszcze raz się do niego zbliżysz. Weź mnie puść! Nie, nie puszczę. Mówiłam ci, że jeszcze raz to cię zabiję. Nie wiem, czy teraz cię... Tylko spróbuj. <laughs> Żebyś wiedziała. Ej, dusisz mnie! Weź to, weź te łapy! Nie wezmę tych łap. Ostrzegałam. <gasps> Jezu. Nic ci się nie stało? Chyba nic. Uff, to było straszne. Może pójdziemy do pielęgniarki. O Boże, coś ty jej zrobił. O, oje, o Boże. Sasza, słyszysz mnie? Biegnij po pomoc, ja spróbuję coś zrobić. Sasza, słyszysz mnie? Ja nie chciałam ci tego zrobić. Ja nie wiedziałem, że mam taką siłę. Weź wstań, proszę. A... Coś ty mi zrobił? Jezu, to moja krew. Ty chciałeś mnie zabić. Ja cię nie chciałem zabić, po prostu tak, ty chciałeś ją udusić. Czy ty jesteś normalna? Ja normalna? To teraz zobacz.
Na pomoc, na pomoc! Zaraz, co ona chce? Na pomoc, na pomoc! Na pomoc, na pomoc! Co to jest? Na pomoc! Proszę wezwać pomoc! O Boże, co tu się stało? Już zawiadamiam karetkę. Fiu, na szczęście jest tętno. Słyszałaś to, co się stało na poprzedniej przerwie? To, co zrobił Mason. Słyszałam, ale podobno nie można o tym mówić. Ja nadal nie rozumiem, jak on to mógł zrobić. Ja też nie rozumiem. Podobno chciałem zabić dlatego, bo coś tam się pokłócił z nią. Wow, serio, ale tragedia. Ej, ty, morderco! Teraz nikomu się już nie podobasz, bo nikt z tobą już nie chce chodzić. Biedna Sasza, co ona teraz musi Sasza chodziła z mordercą? <laughs> Jak mogłeś? Nie przejmuj się nimi. Chodź. Dlaczego wszyscy mówią, że ty ją zabiłeś? Tak właściwie nie zabiłeś, tylko pobiłeś. Nie wiem, ale ona leży w szpitalu. Nie jest martwa. No tak, ale ma bardzo wielki uraz głowy. Ja nie wiem, co ona zrobiła, że powiedziała, że ty ją chciałeś zabić. No bo powiedziałem jej, że jest nienormalna. Ona powiedziała, że zaraz zobaczę i zaczęła krzyczeć, że ja ją zabiłem. Po co to robiłeś, to ja nie wiem. Dalej chodzicie? Odwiedzę w szpitalu. Może uda mi się jakoś z nią pogodzić. Na pewno ci się uda. Chodź, bo już był dzwonek. Witajcie moi kochani na pierwszej lekcji historii. Dzisiaj będzie lekcja organizacyjna. Pewnie wielu z Was słyszało o tym wypadku, który zdarzył się dwie przerwy temu, więc proszę na niewinnego nie przezywać tę osobę. Wszyscy wiedzą, jaka to osoba jest. Ale proszę pani, to morderca. Słuchaj, jak ty się zachowujesz? Mam ci wstawić uwagę? No przepraszam, no ale ja mówię prawdę. Och, tak, tak, normalnie taka prawda. O. Ktoś widać nie umie pukać, ale dobra. Proszę wejść. Dzień dobry, jesteśmy z policji. Przyszliśmy po niejakiego Masona Hasselhoffa. Czego tu zastaliśmy?
Tak, oczywiście. Mason, idź z państwem. Pojedziesz z nami. Czy ktoś jeszcze wie coś w tej sprawie? Tak, ja wiem. Tak więc ty też z nami pojedziesz. Chodź. Vanessa, stój. Naprawdę zrobiłaś to dla mnie? Jedziesz ze mną na komisariat? Ale ja też wiem trochę w tej sprawie, no nie? No i w ogóle chcę cię wybronić, bo ty tu nic nie zrobiłeś. No tak. Ale z drugiej strony to dobrze, że ze mną jedziesz. Ale dlaczego? No bo wiesz, ja... Co to za flirtowanie? Do radiowozu! O, no tak. O Boże. Mama? Kochanie, spokojnie. Wszystko zostało zgłoszone na policję. Mason trafi może za kratki. Już nigdy ci nic nie zrobi. O, na policję? Ale to nie... Dobrze, kochanie. Spokojnie. Wszystko zostanie wyjaśnione. Zapłaci za to, co ci zrobił. Kochanie, ja już muszę iść, bo wiesz, ja mam bardzo dużo pracy. A kiedy mnie wypuszczą? Za kilka dni. Dobrze, ja już muszę iść. Co ja zrobiłam?